Swoją przyszłość wiąże ze sportem, konkretnie podnoszeniem ciężarów. Wiktoria Kontek, bo to o niej mowa, ponownie stanęła na podium ogólnopolskich zawodów. Drodzy Państwo, kolejna rozmowa w magazynie sportowym Tempo. Moim i Państwa gościem jest Wiktoria Kontek, rekordzistka Polski w wyciskaniu sztangi leżąc do pięćdziesięciu dwóch kilogramów. To oczywiście kategoria wagowa z wynikiem siedemdziesięciu trzech kilogramów. Witaj, Wiktoria.
Dzień dobry.
Te siedemdziesiąt trzy kilogramy to troszkę mnie zawstydzasz, bo myślę, że w obecnej formie nawet połowę z tego bym nie wycisnął, a ty jako kobieta do pięćdziesięciu dwóch kilogramów wyciskasz tak duży ciężar, który jest rekordem Polski, o czym za moment oczywiście powiemy, ale na początek chciałem się skupić na, na tym, w jaki sposób podchodzisz do, do, do dyscypliny, którą uprawiasz, bo na początku, kiedy rozmawialiśmy wcześniej o Twoich sukcesach i zamiłowaniu do siłowni, sportów siłowych, e, mówiłaś, że był to fajny, fajny sposób na spędzenie czasu, że tata Cię zachęcił, że, że, że to coś nowego. Właśnie, jak teraz podchodzisz, powiedz, do, do, do wyciskania sztangi leżąc, do sportów siłowych, bo wiem, że to e, troszeczkę się zmieniło w, w ostatnim czasie i czy, i rzeczy, czy rzeczywiście podchodzisz do tego jako do sposobu na Twoje życie?
Aktualnie jest to coś, co kocham robić. Nie wyobrażam sobie życia bez tego. I powiem szczerze, że bardzo się denerwuję, kiedy nie mogę iść na trening, a w ostatnim czasie przyznam się szczerze, że byłam chora. E, I bardzo mnie irytował fakt, że nie mogłam ćwiczyć i nie mogłam trenować swojej ukochanej dyscypliny. I tak, jest to coś, z czym wiążę swoją przyszłość. No ale też wiadomo, muszę się skupić na szkole, jestem w klasie maturalnej e, i chciałabym też iść na jakieś studia, wiadomo, bo no nie oszukujmy się, ze sportu nie do końca da się wyżyć.
No nie da się wyżyć na pewno, trzeba, znaczy może da się wyżyć, ale trzeba mieć zawsze e, jakąś alternatywę na to, jakby w tym sporcie oczywiście nie wyszło. To jest bardzo ważne, e, a ty o tym myślisz, co, co, co świadczy o tym, że jesteś inteligentną zawodniczką. E, Wiktoria, e, naszym tematem rozmowy nauka, twoja przyszłość, e, twoje sukcesy, na których chcielibyśmy się teraz skupić na pewno, bo w ostatnim czasie było ich sporo. E, To też gdzieś tam pokazują media społecznościowe, że jest ciebie dużo na, na tych zawodach. Ostatnie starty, otwarte mistrzostwa A N S w Pile, pierwsze miejsce Open. Opowiadajmy w takim razie, jak w tych zawodach poszło, bo to chyba taki twój najświeższy sukces.
Tak, jest to najświeższy sukces z czwartku dokładnie. E, powiem tak, były to zawody amatorskie. E, mierzyłam się ze studentkami, czyli z osobami no, starszymi od siebie. E, Tam wycisnęłam siedemdziesiąt kilogramów e, przy wadze czterdzieści siedem
Kilogramów?
około.
Kilogramów. E, przy wadze czterdzieści siedem kilogramów, e, co dało mi, tak jak pan wspomniał wcześniej, e, pierwsze miejsce. Uważam, że było to bardzo fajne doświadczenie, bo e, byłam tam ze swoimi e, kolegami ze szkoły. E, I też mogłam się pokazać właśnie ze strony takiej, że pomimo iż jestem osobą niepełnosprawną, mogę coś robić i zrobić show wokół siebie.
To lepiej niż i, i zrobić to lepiej niż pełnosprawni, co, co pokazałaś no, oczywiście na tych mistrzostwach A N S.
Tak.
E, drugie Mistrzostwa Polski Szkół Średnich to kolejny występ w ostatnim czasie, kolejne złoto na Twoim koncie, pięćdziesiąt dwa kilogramy Open. Jak wyglądała tam rywalizacja? Też spacerek, tak jak na, na mistrzostwach A N S?
Nie, to już nie był spacerek, dlatego że y, byłam w tamtym okresie y, chora. Y, I no tak naprawdę to była walka o te,
Z samym sobą, a nie z ciężarem.
tak, o, o, o te pierwsze miejsce. Udało się, y, z czego jestem y, bardzo zadowolona. Może niekoniecznie z wyniku, aczkolwiek y, uważam, że jak na to, że y, byłam chora i y, jak na to, że moja no, dyspozycja była dosyć kiepska, to myślę, że to był bardzo udany start. Myślę, że nie każdy byłby w stanie wyjść i po prostu wycisnąć ciężar jakikolwiek, ponieważ, no nie oszukujmy się, siła mi bardzo spadła.
Tym bardziej, że nie jest to, nie obrażając oczywiście, tenis stołowy, gdzie, gdzie, gdzie decyduje o wyniku technika i, i, i poruszanie się na boisku, a nie siła. W Twoim przypadku rzeczywiście ta siła spada podczas choroby, no to tutaj nie możemy mówić o nie wiadomo jakich wynikach. Idziemy dalej, bo najważniejsze przed nami. Mistrzostwa Polski, e, wyciskanie leżąc kobiet, knurów, e, złoto, pobity rekord Polski i to jest ten wynik, o którym mówimy. siedemdziesiąt trzy kilogramy na Twoim koncie podczas zawodów, imponujący start i chyba najważniejszy, priorytetowy w, w, w tym czasie dla Ciebie.
Tak, był to, no uważam, że jeden z najpiękniejszych dni w całej mojej karierze sportowej, ponieważ udało mi się zdobyć rekord Polski. I uważam, że rok temu, gdyby mi ktoś powiedział, że ja pobiję rekord Polski, to bym nie uwierzyła.
Dokładnie, a te piękne chwile przychodzą właśnie teraz, bo chciałem Cię zapytać o sukcesy klubowe, to jest oczywiście jedno, ale najbardziej nie ukrywajmy, że każdego sportowca interesują sukcesy międzynarodowe. Ty w ostatnich dniach, jeszcze jak się przygotowywałem do tej rozmowy, to o tym nie wiedziałem, zostałaś powołana do reprezentacji Polski. Chwalmy się, to Twój prime time
To znaczy tak, mogę reprezentować Polskę na arenach międzynarodowych.
w zawodach międzynarodowych.
Jeszcze nic nie wiem, na jakie zawody pojadę, nie wiem jeszcze co mnie czeka, ale tak, to jest prawda, dostałam się do reprezentacji Polski.
No i tyle mogę na razie w sumie powiedzieć, bo jeszcze tak naprawdę nic do końca nie wiem. W zeszłym roku udało mi się pojechać do Amsterdamu na Euromuscle Show i uważam, że to był taki mój, powiedzmy, debiut na arenach międzynarodowych. No i mam nadzieję, że będzie więcej takich imprez.
My za to też bardzo mocno ściskamy kciuki. Spytam Cię o, o pogodzenie ciężkich treningów, które, które wymieniłaś, że, że rzeczywiście tych jednostek treningowych jest sporo w tygodniu, z nauką. Bo to jest taki okres, w którym rzeczywiście w najbliższym czasie maturzyści podejdą do swojego w teorii najważniejszego egzaminu dojrzewania, czyli matury. Ty jesteś w klasie maturalnej. Jak idzie, Wiktoria? Wiem, że temat, którego nie chciałaś poruszać, ale jak idą przygotowania do matury w pogodzeniu z ciężkimi treningami?
Myślę, że jest to do pogodzenia, tylko trzeba sobie dobrze to rozplanować i ustawić sobie priorytety, bo wiadomo, no, tak jak wcześniej wspominałam, ja z sportu no, nie wyżyję, wiadomo, muszę być po studiach, muszę znaleźć dobrą pracę i też w mojej sytuacji, bo jak wiadomo jestem osobą niepełnosprawną, no jest to tak naprawdę najważniejsze. E, uważam, że jest to do pogodzenia, ponieważ ja tak naprawdę robię trening około powiedzmy półtorej godziny i potem już się tylko uczę. I tak naprawdę y, nie zajmuję się przysłowiowymi głupotami, tylko stawiam sobie priorytety, a dla mnie priorytetem aktualnie jest zdanie dobrze matury i dostanie się na wymarzone studia.
Na początek, Wiktoria, niech czterolistna koniczyna będzie z Tobą i życzę Ci powodzenia w takim razie podczas, podczas matury.
Bardzo dziękuję.
No i oczywiście kolejnych sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.